Cześć, witajcie, z tej strony Leonex i witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku naszej serii Battlefield trzy z Leonex'em, tak. W tym odcinku jesteśmy sobie na deathmatchu w Nosuahr Canals. Jako szturmowiec mamy przy sobie M szesnaście A trzy, M tysiąc dziewięćset jedenaście jako pistolet, M trzysta dwadzieścia granatnik ręczny, defibrylator oraz specjalizację amunicję drużynową. Jest to tryb deathmatchu, tak jak już wspominałem, więc prawdopodobnie w tym, tym odcinku będzie mniej trollowania, więcej akcji niż w poprzednim. Więc na pewno, no przynajmniej powinniście się ucieszyć. Chyba że akurat wolicie trochę mojego trollowania zamiast większej ilości akcji. No żal. Lagi? Dobra, już myślałem, że mi zacznie lagować serwer, ale na szczęście nie. Mm. I tak, yy, powiem wam, że faktycznie ostatnio dawno się... Ostatnio już w ogóle jakoś mam problem z tą systematycznością we wrzucaniu filmików. Ale jest spowodowane tym, że ja też mam jednak szkołę, też mam tam trochę, trochę roboty z tą szkołą. I no nie jest tak prosto wbrew pozorom. I tą rundę z tego co widać raczej przegramy, bo ma, przeciwnicy mają przewagę na prawie że trzystu zabitych. Jak wam zaspoilerowałem teraz chamsko. Muahaha. Fuck! LOL? Czy gościu się właśnie przed chwilą zabił? Dobra, nieważne. Się, przed chwilą mi się wyda-, przed chwilą chciałem powiedzieć, że on się zabił swoim własnym granatem, a to jest trochę niemożliwe ze względu na odległość, na, odległość, na jaką musiałby ten granat zadziałać. O, cześć! You see me rolling. Uuu, lo, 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 lo. Przoduj! Fuck. <laughs> To był jednak zły pomysł, żeby tam wybiegać. Bo ja mam też prawdopodobnie po tym odcinku tak następnego nie, albo wiecie, tak ogólnie od razu nie pojawi się kolejny odcinek. Ze względu na to, że mam jednak pewne plany co do jakiegoś nieco większego filmiku z Battlefielda trzeciego. Nie będzie taki typowy odcineczek let's playowy, tylko coś, no, takie coś więcej. To będzie takie coś więcej, którego nigdy jeszcze w życiu nie kręciłem, tego typu wideo. I szczerze mówiąc, to raczej... Tego raczej mi się nie uda zrobić, wiecie, tak od tak. No. Kurde. Oberwałem już. Uciekać! Coś tu spamuje. I następna ciota spamuje. Noob. Lol, ale w premii wybawiciela dostałem. A pięć naraz.
Hmm, okej. A powiem wam jedną rzecz. Mm, powiem wam, że już od pewnego czasu jednak pogrywam sobie w takie deathmatche w Battlefieldzie i już słyszałem trochę porad takich różnych, różnych let's playerów. Takich akurat, one, oni są e, albo z Anglii, albo z Ameryki, nie wiem dokładnie, w każdym razie mówią po angielsku. Em, I powiem wam parę rzeczy takich mm, tipów, które się przydają po prostu podczas walki z przeciwnikami na deathmatchu. Pierwszym błędem, który popełnia naprawdę masa osób, jest tak zwane knife to meet you, wiecie, to jest po angielsku nice to meet you, co nie? Czyli miło cię poznać, to jest knife to meet you. Yy, czyli nóż cię <laughs> poznać. Nie wiem, jakby to wam przetłumaczyć naprawdę. Chodzi o to, że ludzie po prostu zbyt często próbują używać noża. Ja tak miałem naprawdę nieraz, że mimo, że miałem tam, nie wiem, kilka raptem procent H P, a, a gościu miał full, to próbował mnie zabić nożem. Latał dookoła mnie, a ja w międzyczasie sobie strzelałem w niego i zabiłem go. Raz to w ogóle miałem najlepszą akcję, gdy musiałem przeładować R K M. To normalnie ja sobie tak przeładowywuję, jak gdyby nigdy nic, przeładowywuję, przeładowywuję. Tak gościu wymachuje tym nożem, no i nic mi nie zrobił. Tam mi chyba raz, raz mnie trochę chlasnął. Ale wiecie, jedno chlaśnięcie to mi tam za dużo nie zrobiło. Mm, tak samo jedną ciekawostką jest to, że yy, nie po, że czasami podczas walki, tak na przykład pomiędzy kontenerami, która się często zdarza, kurde, ale fail, nie mogłem <laughs> przeskoczyć przy te, przez ten wagon, który się często zdarza właśnie na deathmatchach. Mm, ludzie często po prostu stoją naprzeciw siebie, nie, nie pamiętają w ogóle o tym, że mają możliwość poruszania się. What the fuck, jakiego ja miałem laga. O, o. O nie. O nie. Dobra, poczekajcie, ja się tu na chwilę... Ja tu na chwilę siądę. Poczekam, aż mi te lagi przejdą. No, zawsze jakieś punkty. O, powiem wam, że ja jak w Battlefieldzie mam lagi, tak jak przed chwilą, miałem takie chwilowe dosłownie, to one przechodzą dosłownie po chwilce. Chodzi o to, żeby właśnie je przeczekać, bo nie ma sensu po prostu biegać wtedy po mapie, bo i tak nic nie wskuramy. Czekajcie. Tutaj przy okazji muszę się zerknąć, jakich ulepszeń ja używam. Ja sobie też muszę teraz przetestować jedną taką rzecz. Mm, wiele osób twierdzi, że ten kolminator Cobra jest znacznie lepszy od tego kolminatorka, którego ja w tej chwili używam. Szczerze mówiąc, powiem, szczerze mówiąc, powiem wam, że nie wiem dlaczego. Według mnie one są podobne do siebie. Może im chodzi o to, że mają po prostu, ten kolminatorek ma po prostu większą Um, mają więcej tych czerwonych, ma więcej tych czerwonych fragmentów, a jednak to one pomagają w całym celowaniu, więc no, szczerze mówiąc nie wiem. Może to jest też kwestia gustu, bo ja na przykład praktycznie na każdej broni używam tego, e, tego innego kolimatorka, tego, którego przed chwilą używałem. I robię tak właściwie od, prawie że od samego początku, kiedy gram w Battlefielda. Od kiedy, prawie, że od, prawie że od kiedy tylko gram. Po prostu ten typ celownika jest dla mnie dużo wygodniejszy. Może na przykład dlatego, szczególnie w tym karabinie oraz M cztery A jeden, który jest dla technika, ze względu na to, że tutaj jest coś do podwójnego celownika, bo patrzcie, mamy ten nasz celownik, te, te takie czerwone coś, co nie? I mamy jeszcze y, taki wystającą, jak to się nazywała ta część? To była muszka, tak. Mamy jeszcze wystającą muszkę, to jest ta część celownika tuż przed, tuż przed nami. Facepalm. Nie mogę z tego trafić. O żal. Dobra. Mm. I powiem wam szczerze, że w przypadku tych dwóch karabinów, o których mówiłem, to ta muszka jest naprawdę bardzo pomocna. I ja jej używałem głównie w przypadku, gdy, a, gdy miałem y, tamtą... Mm, fuck! Gdy miałem tamten poprzedni kolimatorek. A teraz, jak ja tak się na niego przysiadłem, to powiem wam szczerze, że nawet już jakoś mniej by, by, byłby mi potrzebny, tak na moje oko. Szczerze mówiąc, to prawdopodobnie przez to, że jest właśnie dużo większa ta powierzchnia do, mm, celownika. Dużo bardziej, dużo bardziej użyteczny jest sam celownik. Ha? Kurde! Jak to jest możliwe, że za każdym razem jak człowiek tak wejdzie na ten kontener, to od razu cię muszą zobaczyć. A normalnie jak ktoś inny wchodzi, to tam potrafi zabić czterdzieści osób i nikt go nie zauważy. Z drugiej strony możliwe jest to przez to, że mamy jakie, możemy mieć lekkiego noob teama. Szczerze mówiąc, no przegrywamy niemalże połową <laughs> zabitych. Oni mają niemalże dwa razy więcej. No to wiecie, spoko. Fajna drużyna, czyż nie? A, mm, takie małe aktualności jeszcze wam tutaj walnę. Yy, otóż S K K w końcu mm, wyrzucił na YouTube'a te swoje wyniki tego konkursu w kwestii dodania na kwadratową masakrę.
I powiem wam tak. Mm, oczywiście, jest, oczywiście to dla mnie było niemalże oczywiste, że ja nie wygram tego. Chociaż, szczerze mówiąc, troszkę liczyłem na początku na polecenie. Ale to było mniej więcej wtedy, kiedy ja dodałem ten filmik, bo wtedy ten mój filmik był... Znaczy nie na polecenie, tylko na wyróżnienie chciałem powiedzieć. Bo wtedy, kiedy dodałem ten mój filmik, to naprawdę on poziomem był, jeden, był jednym z najlepszych. I powiem wam szczerze, że była pewna osoba, nie pamiętam jej naprawdę niku, która zrobiła świetną typografię. Jak ja bym sobie zrobił taką typografię z pomocą, a, za pomocą Sony Vegas Pro jedenaście, jakbym umiał, jakbym umiał ten program obsługiwać, to zdecydowanie moja szansa na wygraną by się zwiększyła. Ponieważ w S K K F najprawdopodobniej tak, że z, tak samo jak jeden z, jedna z osób, która obejrzała ten filmik, znam właśnie filmik, który leciał sobie właśnie na samym... Uuu, kamper! O, to się zabawimy. Prawdopodobnie S K K F właśnie znał jedną... Jak to się nazywało? Znał ten filmik po prostu, który leciał na samym początku. I znał ten filmik, który leciał, na, który leciał sobie tutaj w tle, kiedy ja tam gadałem. I wiedział, że to ja się na pewno za bardzo przy całym montażu nie postarałem. Może trochę przy, faktycznie przy głosie się postarałem, to trzeba przyznać, bo jednak tam nie było lepiej słychać niż na niektórych moich obecnych filmikach. Yy, ale jednak no, to moje postaranie się przy montażu wideo było rzeczywiście niewielkie. Więc to już trzeba przyznać rację pod tym względem S K K F-owi. No właśnie, tak jak mówię, jakbym zrobił tą typografię, to miejsce w polecanych miał, miejsce w tych wyróżnionych miałbym niemalże gwarantowane. Taka jest prawda. Bo szczerze mówiąc, mm, zastanawiałem się zawsze właśnie, czy by tego Adobe, znaczy, żeby tego Sony Vegasa nie zacząć używać, ponieważ jest to jednak popularny program do montowania filmów i dobry. No jak mi już dobijają ci goście. Kurde, już nie zdążę ich tam po prostu zabić, bo to już jest końcówka rundy. Sama. Chyba że miałbym dużego fuksa. Aha, już się ktoś z nimi rozprawił, z tego co widzę. No okej. Okej. Zniszczyli moje marzenia. Kurwa. <laughs> Sorry, że tak przeklinam, ale się, ale się trochę wkurzyłem, że on już gościu, wiecie, miał końcówkę życia. Jak tak już we mnie wycelował tę snajperką, fuck, po mnie już. Tak pomyślałem. Ale na szczęście mnie nie zabił. Dobra, przerzucamy się z powrotem tak do końca rundy już na tego szturmowca. Chyba że nam się znowu przyda jakaś inna klasa. Grenade out!
I zobaczymy, ile fragów zdążymy zdobyć. Przypominam, że dołączyłem mniej więcej tak w połówce rundy. Więc jednak nie zdziwcie się, że jeżeli tych fragów nie będzie dużo. Ale tak jak na razie moim rekordem w deathmatchach było chyba czterdzieści fragów. Tak, to było około czterdziestu fragów w jednym deathmatchu do, od samego początku rundy. Początku rundy. Więc skoro dołączyłem w połówce i będę miał takie, dajmy na to, mm, dwadzieścia, no to będzie git. What the fuck? Samobójstwo? Dobra, spoko. I świetny koniec rundy. Jeszcze taki optymistyczny koniec. Twój zespół przegrał. Nie, dobra. E, miałem, miałem tam, z tego co widziałem, siedemnaście fragów. Mm, nie pamiętam, chyba trzydzieści około śmierci. Więc to, więc mm, zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrybowania. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Mówił dla Was Leonex. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć.